No, drugi odcinek siema, siema, Hadesami. Niestety znowu jest Nolisz dwa cztery.
Dzień dobry. No, on mi to...
No i teraz pójdziemy do cave'a, bo ym, kończyć nie chce nam się.
Ja mówię, że ja to źle zrobiłam, a czemu mi to wyglądało, że jakiś tu slime skoczył?
Bo masz coś z główką. Noszę okulary, ale ty masz najwyraźniej coś z główką. Wow, od tylca, wow.
Nie no, coś ty.
<clears throat> Hmm. No, weź, weź to zabuduj. Czy teraz pójdziemy do cave'a, czy jak.
No do cave'a.
Albo zrób cięcie i znajdziemy jakiegoś cave'a w tym czasie.
Ha, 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 Windows. Tfu! Nie, przecież tam był cave, pamiętasz?
No. Ale nie w tą stronę.
W to...
Ale tam, po tamtej był dłuższy.
No, ale tam nie będziemy latać, a i sprawdź, która godzina.
No, która?
jedenaście po.
Majka jest... No, aha, byłem tu przecież. No chodź tam. Skąd tutaj zombiak? Powiedz mi, powiedz mi szczerze. Z drewnianym, z drewnianym... Zdechniesz zaraz. Dobra, weź się zabij. Daj zabić się.
Nie.
Patrz, ile masz H P!
Nie drzyj mi się do ucha.
No, ale patrz, ile masz H P.
No ale chyba mamy pota, nie?
Nie. Dobra, mam dwa muszą łapki. I zrób te pochodnienki. Pochodnienki zrób.
Pochodynia.
Pa, zombiak idzie, mamo. No dobra, idź.
Jest czterdzieści pochodni.
Ale mam miecza. Wow. Weź wydobądź hamulca. Ale cave, wow.
Nie.
Wydobądź hamulca na piecyk. No to zrobimy to cięcie. Czemu jest dzień, a tam zombiaki się lepią, co? Jeszcze nawet dwa. Może jeszcze je zabiję, co?
No, patrz. Jak?
Mocny jesteś, wiesz?
No wiem.
No to weź zrób cięcie i znajdziemy cave'a jakiegoś, to zaczniemy ten kręcić. Co?
No, a masz program do montowania filmów?
No to ściągniesz od razu. Nie no, żartuję.
Ech. To my idziemy do tamtego boku. Fu, po drugiej stronie co było.
Hmm, tylko się zabił. No bo to za długo trzeba będzie i jeszcze dirta stracisz. Jestem ciekawy, jak ja wtedy weszłem. W drugim odcinku. Muszomorek! Zamiast muszomor.
Nie, no coś ty.
No to idziemy tam dalej. W które to lewo? W lewo idziemy. Dalej.
<laughs> Ja to lewo.
No co? Nie lubię.
To jest prawo. Nie, lewo.
Żelazo. Chyba. Chyba nie jestem pewny.
Nie, kamień.
Hm. Nie rozróżniam żelaza.
No coś ty.
No ty dłużej, gra, dłużej grasz w Terrarię. Terrarię. O, do tego możemy iść, patrz, widzisz? Nie no. No ty, no gdzie są surowce wtórne, jak ja to mówię? Jak są surowce wtórne? To... Wow.
Tu coś jest.
Jakieś surowce wtórne są. O, ale no, tak duży.
Nie.
Ty, no ten filmik będzie taki fajny, że wiesz, że kewu w ogóle nie ma.
No. No chyba wiem, nie?
No, aby się przydało jakieś żelazo na kowadło. No na przykład o to.
O! Ale to cztery tylko to będzie starczyć na jedno.
<laughs> Widzisz.
A pięć jest potrzebne.
Jakie pięć.
No pięć! Pięć sztabek.
Wow, po sześć.
Nie, no coś ty. Jak to możliwe?
Nie wiem. Wiem, że tam są dwa slimy, które chcą nas zabić.
A ja piękno, pięknie ominąłem. Nie tylko Silver goni, ale nie. O! Tam jest takie coś do otworzenia bossa.
Wow, wow, koper. A, zbieraj pajęczynę, bo na tamtym tym wiem, jak się robi ten, jak to się nazywa, pelerynę.
Aha. No ja też wiem, e, tylko...
Tylko wiem, osiem e, swita nam. Czy swita, jak to się tam mówi. Jedwabiu jest potrzebne jeszcze osiem. Kamieniem!
Ja to kiedy indziej się będę
A nie, nie możemy przecież nic z tej postaci brać. To smutne.
No, no to y, pozwolicie nam zrobić jakieś ciuchy takie dla tej postaci? Żeby fajnie wyglądała?
No właśnie. No, pelerynkę to piszcie w komentarzach. Dwa, dwa dobre komentarze jest w post. Będą, będzie fajna pelerynka.
Albo coś innego ciuszki.
O, kopera patrz ile.
O, nie topesz.
Wow, on ma tyle H P, co ten. O, pokazujemy wasz, wam pierwszy raz nietoperza. Jej!
No, y.
Myślałem, że nietoperze są w dżungli.
Ile mi to też ma H P? To jest zombiak?
czterdzieści pięć.
No, to jest zombiak. Tak sądziłem.
No. I widzieliście kiedyś harpie?
No właśnie.
No. Nie widzieliśmy.
To możemy wam pokazać później.
No, no ale kiedy indziej.
No właśnie, na przykład piąty filmik to będzie specjalny.
Nie.
Tak.
Tak, pierwszy i piąty filmik to specjal.
<laughs> Tak. Albo co? Ale go walimy, wow. Cave Bat, tak?
No.
Czy źle przeczytałem? Wow. Co wypadło?
No kasa. O, dzbanok. Dzban. Tak, dzbanok.
O! Mamy, mamy dla was prośbę. Subskrybujcie nas, please.
No.
Bo mamy dużo widzów, normalnie. Ja znaczy mam dużo widzów, trzech. No, patrz ile pajęczynki. A łóżko jeszcze.
O, o.
Ej, już zombiaki?
Chyba szkielety.
Pff, Jezu. No to jest gówno.
I to ostro.
I to gorzej. <laughs> No dobra, jedziesz.
Ja się boję.
O, już kamienne ten gówno. O, live! Jesteście świadkami, kiedy będziemy mieli już sto dwadzieścia H P. Ile to gówno ma H P?
Y, to chyba... Aha. O, złoto! Sio!
Że nie dedniemy. Dawaj, rozwalaj i jest.
Jest, mamy pierwszy life crystal.
Jej! sto dwadzieścia H P, jej.
No, która godzina?
Nie.
<laughs>
dwadzieścia po.
Ojoj.
Może już będziemy kończyć.
Tak, my będziemy kończyć. To będzie podzielone na dwa party, więc na razie.
Nara.